Roxie Węgiel w RMF MAXX!
Hejka, kochani.
Cześć, jak ty pięknie promieniejesz, naprawdę Roxie.
<laughs> Cześć. No, dziękuję.
Pytanie, dlaczego ty tak promieniejesz? Z jakiego powodu? Czy <laughs> promieniejesz, ponieważ wypuściłaś nowy singiel, czy ponieważ zdałaś egzamin na prawo jazdy?
O, myślę, że wszystko się tutaj układa po prostu na to moje promienne, taką aurę promienną, bo i zdałam egzamin na prawko, to po prostu tak się cieszę z tego, wiesz, nawet nie wiesz, jakie to jest, albo wiesz w sumie, bo też przerabiałeś to.
No. No ja tak, wiem. I zdawaliśmy tyle samo mniej więcej razy.
No właśnie, mniej więcej tyle samo razy, więc cieszę się, że w końcu się udało, ale oczywiście też premiera mojego nowego singla Bez słów też daje mi taką mega pozytywną energię i ogólnie jakoś mam taki dobry czas w życiu ostatnio.
Po pierwsze, koniecznie sprawdzajcie najnowszy singiel Roxie Węgiel, bez słów, pięknie.
Tak, sprawdzajcie. I grajcie to w tym RMF Maxie. <laughs>
Dobra, no dobrze, to ja zadzwonię za chwilę do szefa i załatwimy.
Dobra.
Więc tak, wy koniecznie sprawdzajcie, a my będziemy kontynuować.
<laughs>
Zanim przejdziemy jeszcze sobie do muzyki, no to chciałbym trochę podpytać ciebie i co u ciebie aktualnie się dzieje, ponieważ zdałaś ten egzamin na prawo jazdy i mało kto wie, my z początku byliśmy umówieni na rozmowę tydzień temu, w środę, natomiast musieliśmy przełożyć właśnie tę naszą rozmowę, ponieważ ty tydzień temu miałaś egzamin na prawo jazdy.
Egzamin. Dokładnie miałam egzamin, a wiesz, to też było tak, że ja nie miałam tego terminu dużo wcześniej, no bo wiesz, jak to jest, jak po prostu cały czas to się tak odkłada w czasie i dostałam termin tak naprawdę z dnia na dzień.
Opowiadaj. Mhm. Tak.
Mówię, no dobra, no muszę wszystko zrzucić, bo już jestem tak blisko zdania tego prawka, że ja mówię, dobra, no więc niestety, przepraszam cię, ale musiałam.
No. Ale nie, bardzo dobrze. Ja nawet szybciej majówkę sobie zacząłem, <laughs> więc git.
A, no to super, to widzisz, wszystko <laughs> wyszło idealnie, ja zdałam prawko, ty sobie zacząłeś wypoczynek, także no tak było, przełożyliśmy i dziś się widzimy.
Tak. Słuchaj, gratuluję ci. Gratuluję ci zdania egzaminu.
<laughs> Dziękuję.
Ja sobie dzięki temu zacząłem szybciej majówkę, ale też ciekaw jestem, jak ty spędziłaś majówkę.
Fajnie, bardzo, bardzo fajnie byłam na weekend w Mediolanie.
No.
Miał to być co prawda tydzień, aczkolwiek zaczęło bardzo padać i plany trochę nam się pozmieniały.
No.
Też premiera singla, więc dobrze, że tak się wydarzyło, dobrze, że wróciliśmy trochę wcześniej, bo też jestem dziś tutaj właśnie u was i tak, no czasami tak bywa, wiesz, pogoda po prostu się zepsuła, mieliśmy jechać nad Como, ale na pewno sobie jeszcze nadrobimy.
Mhm. Okej. Jezu. Ale w Mediolanie?
Także to był taki szybki city break, ale było bardzo, bardzo miło.
Okej. Ale chyba Mediolan chyba właśnie to jest takie miejsce, gdzie często się ta pogoda tak zmienia, nie?
Na początku było bardzo ciepło. <laughs> No właśnie tak, to...
Więc trzeba mieć farta sporego.
Tak, dlatego też tak do końca jeszcze nie byliśmy pewni tego kierunku, ale Ale fajnie było zobaczyć Mediolan. Ja nigdy wcześniej nie byłam.
Czyli czekaj, city break, każdy Polak, normalny Polak spędza gdzieś, wiesz, majówkę przy grillu, a ty chyba bez tego grilla spędziłaś majówkę, Boże, Roxy.
Tym razem bez grilla, tym razem bez grilla.
<laughs>
Zazwyczaj jak jeździmy na grilla, to do rodziców, do jednych rodziców albo do drugich rodziców, a oni też byli na wyjazdach.
Mhm.
Także no, nie było do kogo pojechać na grilla.
No kurde,
<laughs> Nie mieliśmy wyjścia, słuchaj, no musieliśmy polecieć do Mediolanu.
to następnym razem. <laughs> O, no po prostu masakra, najgorsza.
<laughs> Masakra.
Jak tak mogło się stać?
Nie, no było super. Ja to bardzo doceniam, że właśnie możemy sobie tak latać, że znajdujemy ten czas i to jest super.
Oczywiście, że tak.
Także też czuję taką dużą wdzięczność za to, że no, możemy sobie po prostu tak polecieć tu, pozwiedzać. To zawsze jest dla mnie bardzo duża wartość właśnie z takiego zwiedzania, z zobaczenia czegoś nowego.
Mhm.
Zawsze też tak odpoczywam.
O Jezu. Ja będę to podkreślał, że za chwilę do muzyki wrócimy, ale jeszcze oczywiście chcę z tobą porozmawiać, chcę ciebie poznać, Roxie Węgiel.
<laughs>
Wiem, że ty jeszcze niedawno byłaś w Lublinie u swoich teściów.
Tak, wczoraj. Pozdrawiam teściów.
Jak się spędza czas u ciebie w takim gronie?
Wspaniałych.
Jak to wygląda?
Zupełnie normalnie, rodzinny czas.
No.
Ja w ogóle jestem też bardzo rodzinną osobą i dla mnie rodzina jest najważniejsza, więc jak tylko możemy z moim mężem sobie pozwolić na to względem czasu, no to jedziemy właśnie albo do jego rodziców, albo do moich i zazwyczaj to jest tak, że jedziemy z Warszawy do Lublina, później do Jasła, no bo to jest wszystko, wiesz, po drodze, można tak powiedzieć.
Mhm. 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 Okej.
Po drodze do Jasła mamy Lublin, więc układa się nam to wszystko super i tak naprawdę każdy wolny weekend staramy się też spędzać tak rodzinnie.
Układa się wam traska ładnie.
Jak to wygląda? Zupełnie normalnie, no po prostu rozmawiamy, spędzamy czas.
Mhm.
Jak jest ciepło, to też właśnie robimy grilla.
Spoko.
<laughs> Więc tak totalnie, no jak chyba każdy z rodziną.
I uwaga, chciałem tutaj pochwalić Roksanę, ponieważ Roxie wracała z Lublina do Warszawy już sama samochodem.
Tak? Tak. Dziękuję ci bardzo.
Mam nadzieję, że wiesz, kulturalnie 120, tyle jakie ograniczenie, wiadomo.
Bardzo, bardzo kulturalnie. Tak, wiadomo, ja teraz muszę uważać, bo wiesz, no, świeże prawko to nie można szarżować.
<laughs> Tak jest. Ty, a miałaś już jakieś przygody z samochodem, czy nie?
<laughs>
Wiesz, może coś na drodze, coś się wydarzyło takiego, bo ja na przykład, ja może rozpocznę, żeby ciebie, nie wiem, zainspirować.
Wiesz co, czy... O, dobra, dobra.
<laughs> Ja jak odebrałem prawko, to pierwszy dzień następnego dnia już miałem stłuczkę.
O, co ty mówisz?
No, wjechałem w taksówkarza.
Ojejku.
Chciałem zaparkować, cofałem i mu walnąłem, wiesz.
O Boże. No to nieźle.
No,
To nie, to ja nie miałam.
nie miałaś tak?
Ja nie miałam. Na razie jest git, wszystko idzie dobrze.
<laughs> Okej. To ja, wiesz, <clears throat> Tfu, tfu, gdzieś tak zakopać.
<laughs> Jejku, ale nic ci się nie stało, wszystko było dobrze.
Nie, co ty, wiesz, delikatnie go, tak, wiesz, nie wypadek, stłuczka najzwyklejsza i nawet...
No taka stłuczka lekka, no wiem. Ale to z twojej winy?
No tak, bo ja cofałem, także...
Ojej. O nie, najgorzej. Ale jeszcze...
Debil, jak to mówią.
<laughs> No zdarza się, każdemu się może zdarzyć, ale na razie odpukać wszystko u mnie jest okej.
<laughs> Tak jest.
Nie miałam raczej takich jakichś ekstremalnych bardzo sytuacji na drodze, ale jechałam też, muszę się pochwalić, do Jasła.
No, a jeszcze do Jasła jechałaś, okej.
5 godzin, no 5 godzin za kółkiem.
Super. 5 godzin?
Mhm. A ja bardzo lubię prowadzić auto.
Jezus. Klip i teściowie. Dlaczego teściowie są w klipie? Czy to jest może jakiś smaczek z twojej strony, jakbyś mogła trochę rozwinąć?
Klip powstał tak naprawdę w takiej konwencji totalnie odrealnionej, że tak powiem, bo zaprosiłam wspaniałych aktorów,
Okej. Tak.
Kasię Zielińską, Adama Woronowicza i Ignacy Lis grał w tym klipie mojego chłopaka.
Adaś, Jezu, uwielbiam Adasia. Ignacego też. Tak.
I to był tak jakby obiad u moich przyszłych teściów.
Tak jest.
No po prostu miało opowiedzieć o takim, wiesz, pierwszym stresie, pierwszym spotkaniu
Tak jest. Z rodzicami swojego ukochanego.
z rodzicami drugiej połówki twojego ukochanego.
Tak.
W takiej właśnie zabawnej formie. Więc chcieliśmy po prostu taką dość śmieszną historię, tak, scenkę sobie odegrać i też wróciły do mnie wspomnienia z mojego pierwszego spotkania z teściami.
Scenkę sobie odegrać. No właśnie.
Oczywiście ja się stresowałam, ale totalnie nie było potrzeby, bo od razu złapaliśmy bardzo dobre flow i naprawdę mam wspaniałe relacje z teściami, z teściową. Wiem, że to chyba jest rzadkość <laughs>
Mhm. <laughs> Chyba tak, w Polsce na pewno.
w Polsce. Te wszystkie memy o teściowych, no skąd się biorą, no. Więc ja akurat mam to szczęście, że naprawdę mamy bardzo taką przyjacielską wręcz relację z mamą Kevina. I ten klip no, miał nawiązywać po prostu do tej historii pierwszego spotkania.
Mhm.
Tak trochę też prześmiewczo w kontekście właśnie tych wszystkich memów o teściach.
No.
No bo to, wiesz,
Ciekaw jestem, czy ty jesteś zazdrosna na przykład o swojego chłopaka względem swojej teściowej. Czyli na przykład, nie wiem, teściowa tam dzwoni, pyta Roksanka, Roksanka, czy już mu coś tam uprałaś mu skarpetki, czy coś tam, albo planuje wam czas, czy nie?
o mojego męża. <laughs> Nie, to moja teściowa taka nie jest totalnie, totalnie taka nie jest.
<laughs>
Ja naprawdę mam duże szczęście. To nie jest takie typowe, to nie jest typowa teściowa, to jest po prostu genialna teściowa.
Mhm.
<laughs> Więc akurat mam tutaj duże szczęście, że nie mam takich tekstów zupełnie.
Okej. Dobrze. Bo wiesz, takie typowe teksty teściowych to jest: Boże, ona cię nie karmi, synuś, weź, wróć tutaj, słoiczki ci <laughs> przyniosę.
No nie, ja nigdy się z tym nie spotkałam. <laughs> Nie, zupełnie nie, zupełnie nie. I właśnie mam wrażenie, że to wynika po prostu z takiego otwartego podejścia do życia i w ogóle Muszę to powiedzieć, moja teściowa jest bardzo młoda duchem, jest taka na czasie cały czas.
Okej.
Wiesz, o co chodzi, że nie ma właśnie takiego stereotypowego, tak, takiego myślenia jak no może w pewnym wieku już się tam tak po prostu naturalnie to odpala, ale ona totalnie jest bardzo, jakkolwiek to dziwnie nie zabrzmi, młodzieżowa.
Okej, tak. Czyli takie koleżaneczki z was trochę. No. Odklej. <laughs> Okej. Ja też mam mamuśkę moją.
Jest taka młoda, wiesz, tak młoda duchem.
No. Moja mamuśka też jest bardzo młodzieżowa. No, coś chyba już takie pokolenie.
No, wiesz, o co chodzi. Moja mama tak samo. Więc może to jest po prostu to, już idą w dobrą stronę.
Już idą dobre zmiany. No.
<laughs>
Ciekaw jestem, Roksana, czemu Kevin nie zagrał twojego chłopaka w teledysku? No kurde.
Myśleliśmy o tym, ale to by było takie oczywiste.
No.
Wiesz, to by było oczywiste, a jednak też staram się otwierać trochę na wcielanie się w różne role, a Ignacy Lis to prywatnie jest nasz bardzo dobry przyjaciel.
Mhm.
Z Kevinem znają się latami. My z Ignacym się znamy z 3 lata, odkąd jestem z Kevinem tak naprawdę.
Mhm.
I też komfortowo mi się z nim to wszystko po prostu grało, bo jednak go znam. Jest wybitnym aktorem młodego pokolenia, ale przede wszystkim zależało mi na tym, żeby jednak gdzieś ten komfort był i żeby aż tak bardzo nie wychodzić z tej strefy komfortu, a jednak żeby coś się zadziało w tym teledysku i żeby było inaczej, żeby była ta historia właśnie opowiedziana, a nie odegrana prawdziwymi postaciami.
Okej. Mhm. Okej, pięknie. Pięknie powiedziałaś. Roxie, jakie ty masz plany na życie? Bo masz 20 lat i to pytanie raczej nie powinno być kierowane do ciebie w tym wieku, ale jednak sobie pozwolę na to.
Plany na życie, no. Wiesz co, plany na życie, teraz na pewno skupiam się na muzyce.
No.
Ciągle tworzę nowe piosenki, nowy materiał i też mam taki zamysł, żeby jednak bronić się w piosenkach swoim największym atutem artystycznym, jakim jest po prostu wokal.
Mhm.
Też uważam, że artystę weryfikuje tak naprawdę występ na żywo i jednak też obserwując nawet zagraniczną branżę, każdy artysta broni się tym takim swoim czymś po prostu, co najlepiej mu wychodzi. Na przykład Tate McRae.
Mhm.
Ona, no dla mnie, no nie ma jakiegoś super głosu.
Mhm.
To jest moje zdanie, no nie wiem, może masz inne, ale jest tancerką, ona całe życie tańczyła i po prostu jak robi show, to tam ten taniec wszystko po prostu rozwala i ludzie przychodzą, żeby po prostu doświadczyć tego show, więc każdy artysta powinien właśnie bronić się takim swoim największym atutem. I ja trochę też mam wrażenie, że w pewnym momencie zaczęłam szukać jakichś właśnie takich piosenek, które nie do końca ten mój wokal odsłaniały, ale też były bardziej taneczne.
Mhm.
I oczywiście to jest wszystko potrzebne, to też był jakiś eksperyment i no, mam 20 lat, więc nadal jestem młoda, a jeszcze wcześniej, te kilka lat temu, to już w ogóle, wiesz, to taki też moment, gdzie trochę szukasz, I próbujesz różnych stylistyk muzycznych. Więc teraz chcę skupić się mocno na piosenkach, które będą ten wokal eksponowały. I taki jest mój plan.
Okej.
Co jeszcze? Koncerty. Będą koncerty.
Mhm.
Właśnie skończyłam niedawno swoją trasę break tour.
Tak jest.
I było naprawdę wspaniale. Bardzo taki bliski kontakt z fanami miałam na tej trasie. Oni też w ogóle znali bez słów przed premierą tej piosenki, bo ja dodałam na kanał nadawczy taki fragment i oni od razu, wiesz, ja mówię, dobra, zaśpiewam tą piosenkę bez słów na koncertach.
No. Zaczęli szerować.
Myślę, że nikt nie będzie tego znał, ale może ktoś tam, może komuś się spodoba, no zobaczymy.
Okej.
I zaczynam śpiewać i po prostu wszyscy powtarzają, znają tekst, więc był to dla mnie szok, zaskoczenie, niemałe, ale naprawdę tak bardzo ciepło myślę o tej trasie.
A oni powtarzają. Świetne.
To była super trasa, też miałam bardzo fajny team, jeśli chodzi o
Mhm.
muzyków, tancerzy, tour menadżerkę, no naprawdę świetna ekipa ze mną jeździła na trasę, też Anastazja Maciąg grała support, więc bardzo, bardzo, bardzo ją lubię prywatnie i uważam, że jest bardzo, bardzo zdolna, więc cieszę się, że mogłyśmy taki fajny czas po prostu razem spędzić.
Super dziewczyna. No, fajna, fajna.
Mogliśmy wszyscy po prostu ten czas spędzać na tej trasie, no bo poza koncertami to też jednak fajnie jest mieć pozytywnych ludzi wokół siebie.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Zakończmy może naszą rozmowę powrotem do muzyki, do utworu Bez słów, który już sobie pięknie lata w streamingach. Co byś mogła jeszcze na ten temat powiedzieć o tym numerze? Tak może, czy czujesz, że czegoś nie powiedzieliśmy o tym numerze?
Bez słów to, wiesz, chyba wszystko powiedzieliśmy.
Bez słów, a bez słów. Bez słów.
<laughs> Nie, no tak powracając w ogóle do tego, jak powstała ta piosenka, bardzo naturalnie.
Okej.
Bardzo naturalnie i ja nawet nie pisaliśmy tej piosenki z taką myślą, że to ma być singiel. To raczej po prostu była taka luźna piosenka.
Okej.
I myślę, że to słuchać w tym numerze jest trochę R&B, ale też jest dużo prawdy, bo jednak opowiada o takim sauté wydaniu, w którym jest się najbardziej sobą, tak?
Taki utwór. Mhm.
To bez całej otoczki i w sumie opowiada o tym, że po prostu to jest taka piękna strona naszej relacji z Kevinem, że w każdym wydaniu my jesteśmy dla siebie najlepszymi przyjaciółmi i po prostu dla niego nawet jest lepsze to, jak ja jestem sotę w dresie, niż te wszystkie stylówki ze ścianek, że on mnie taką najbardziej po prostu lubi. I to tak wyszło, wiesz, naturalnie. Właśnie na kanapie w mieszkaniu pisaliśmy ten numer w dresie.
No, superancko.
<laughs> No.
Dobrze, że nie w szlafrokach na przykład.
<laughs> Tym razem nie w szlafrokach.
A już było coś pisane w szlafrokach?
<laughs> Tak, na pewno, na pewno.
Okej.
My dużo mieliśmy właśnie takich sesji. Właśnie to jest ta zaleta, kiedy mogę pracować ze swoim mężem.
Mężem, nie? To jest super, że...
To jest super, że to jest taka luźna współpraca.
Ej, Kevin, posłuchaj. Oglądacie sobie Netflixa i... Ej, Kevin, dawaj kartkę, dawaj kartkę.
<laughs> No, totalnie. Tak czasami mamy taki przypływ inspiracji i coś nawet na dyktafon nagramy, a dopiero później to zrealizujemy w studio.
No.
Ta piosenka została wyprodukowana przez Wejrę, a z Kevinem razem napisaliśmy tekst.
Dobrze.
No i jeszcze z Anastazją też. Tak, jeszcze Anastazja wtedy była. Tak.
I Anastazja jeszcze była w tym dresie.
Tak. W tym dresie.
<laughs>
Wszyscy w dresach, totalnie na luzie, no bo my też mamy taką, mam wrażenie, dość zgraną ekipę, która przede wszystkim ma pasję w tym, co robi i tak powstał ten numer, po prostu.
Mhm.
Bez słów. <laughs>
Roxie, szerokiej drogi ci życzę, bo zdałaś egzamin na prawo jazdy, więc teraz na pewno się przyda.
O, dziękuję, przyda się. Przyda się.
Pięknie ci dziękuję, jesteś wspaniałą osobą.
Dziękuję ci bardzo. Dziękuję wzajemnie.
I wpadajcie koniecznie na sociale Roxie Węgiel.
Bardzo miło było. Tak. Wpadajcie, oglądajcie teledysk do Bez słów.